To jest przełomowa zmiana. To oznacza wiele pozytywnych rzeczy dla nas jako Polaków. Przede wszystkim uniezależniamy się od portów zachodnioeuropejskich. Pamiętajmy o tym, dalej pewnie w naszej świadomości istnieje fakt, że czy istnieje przekonanie, że najlepiej importować rzeczy przez porty niemieckie. To już jest nieprawda. W tej chwili lepiej zdecydowanie importować rzeczy przez porty polskie. Służby, inspekcje dostosowały się do warunków panujących w Unii Europejskiej. W związku z tym ryzyko tego, że towar zostanie zatrzymany, czy w jakiś sposób będzie potraktowany według widzimisię urzędnika jest, jest niewielkie albo, albo praktycznie jest wyeliminowane. Kolejną rzeczą, na którą warto zwrócić uwagę jak, jako korzyść dla konsumentów, jest to, że dzięki temu, że porty że towary przechodzą przez polskie porty, to oczywiście praca jest w polskich portach, cła są w polskich portach. W Unii Europejskiej obowiązuje taka zasada, że dwadzieścia pięć procent cła zostaje w kraju, który odprawia produkt. To zasila nasz budżet i pozwala nam finansować potrzeby państwa. No i trzecia rzecz, oprócz bezpośrednich, bezpośredniego miejsca pracy, bezpośrednich miejsc pracy, trzeba tutaj wskazać o korzyściach związanych z, z cenami, bo jeżeli produkty importowane do Polski są tańsze, a są tańsze dzięki nowemu modelowi importu i eksportu, to to, co się dzieje, to, co widzimy na, w sklepach, jest dzięki temu tańsze. Proszę porównać sobie ścieżkę importu towarów z Korei czy Japonii do Polski przez Niemcy, gdzie dołożymy do tego dodatek kilku pośredników niemieckich oraz bezpośrednie połączenie, które idzie z Korei do Gdańska, gdzie nie ma tych pośredników. To oczywiście przekłada się na koszty importowanych produktów i dlatego w perspektywie już właściwie, ale w perspektywie kilku najbliższych lat te koszty importowanych dóbr będą, będą malały. To samo jest w imporcie. Jeżeli chcemy, w eksporcie, przepraszam, jeżeli chcemy wyeksportować nasz produkt za granicę, to praktycznie dzięki temu, temu bezpośredniemu połączeniu z Gdańska możemy to zrobić do Chin, możemy to zrobić do Azji, do takich krajów azjatyckich jak Korea, czy możemy to zrobić do takich krajów jak Japonia. Jaki jest jeszcze efekt pozytywny takiego działania? No oczywiście bezpośrednie inwestycje zagraniczne. Proszę zwrócić uwagę, że w Polsce inwestycje koreańskie to jest olbrzymia grupa bardzo fajnych projektów inwestycyjnych. Podobnie jest z inwestycjami japońskimi. Zaczynają się inwestycje chińskie. Te, te inwestycje często opierają się na imporcie półproduktów lub komponentów z Azji. Gdybyśmy nie mieli bezpośredniego połączenia, atrakcyjność Polski jako kraju do lokowania tych projektów byłaby mniejsza. My dzisiaj mamy niesamowitą możliwość, żeby te projekty ściągać do Polski, zachęcać je do inwestowania w Polsce, właśnie poprzez to bezpośrednie połączenie morskie. Te produkty będą bardzo szybko trafiały do, do Polski, tu mogą być przerabiane i mogą być praktycznie na całą Europę Środkowo-Wschodnią, jak i do całej Unii Europejskiej rozsyłane. De facto przełomowa rzecz dla nas wszystkich. Dodam jeszcze jedną rzecz bardzo ważną, aczkolwiek czasami niedocenianą. Emisja C O dwa.
Dzięki temu bezpośredniemu połączeniu, proszę zwrócić uwagę, że taki jeden statek to jest około, może przewieźć osiemnaście tysięcy kontenerów, to jest osiemnaście tysięcy ciężarówek, które by co tydzień z, z Niemiec wędrowało do Polski. Tego już nie ma. Koszt finansowy oczywiście jest niższy, ale koszt dla środowiska jest kilkukrotnie niższy w przypadku transportu morskiego niż transportu kołowego. Same korzyści.